A to jest ta matka młoda, którą znalazłem jakiś czas temu przy poddawaniu. Też to była chyba Jadwiga. Udało mi się ją znaleźć i no i co, no, zamiast likwidować, to postanowiłem ją odsadzić, że tak powiem, do ulika takiego małego. Widzę, że pszczoły noszą pyłek. Taki w ogóle jakiś taki ładny, ciemno-niebieski. Nie wiem, z czego to. Tutaj u nas nic raczej nikt nie sieje, ale no, sprawdzę, czy może już ta matka się unasieniła, skoro tak pszczoły chętnie noszą pyłek. Zobaczę. Padało dzisiaj bardzo dobrze. O, jest królowa. Jest królowa. Tutaj jest czerw, także działa. No teraz <laughs> tylko, żeby to do siły doszło wszystko, nie? To jest cały pic. A jak nie, to połączę, coś się wykombinuje, ale jest matka czerwiąca. Zamiast kupować za stówę, to mam już swoją awaryjnie. To będzie, myślę, po tej mojej P+. Tylko nie wiem, czy to jest P+, czy P+++. <laughs> Ale to nieważne, taki ładny tygrysek. Czarno-brązowa. Ok.
To jest jakiś miks, ale ciągną. Nawet jest czerw, znaczy są te jajeczka raczej. To była jakaś dzika zabudowa. Ja tu ułożyłem i sobie pszczoły połączyły do ramki. No a teraz to opanuję mniej więcej. No ale co, udało się. Matka królowa unasieniona. Akurat tu miałem takie na podorędziu ładne ramki po miodobraniu. Przeczerwione lekko, także się pszczoły, myślę, tu z tego ucieszą. To im zabiorę. To byle co. To im zabiorę, dam im to, co trzeba. Proszę bardzo. Jest jakaś... Może była nawet jakaś ramka pracy, ale no, są jajeczka. Także widać, że mają chęć coś działać te pszczoły. I ta matka. Syrop się leje z tej rameczki, a niech się leje. Dalej, do domu. Nie ma dymu. Nie ma dymu. Sobie one tu ładnie ułożą. Dojdą jakoś tam.
Jest taki ul awaryjny właśnie do takich potrzeb. Może tutaj niezdarnie to robię z tą folią, ale jest tutaj po prostu tych pszczół zgnieść. Lećcie na dół. Więc wróćcie. No. Niech trochę się uspokoją. Potem dostaną syrop na wieczór i będzie ładnie. Tak myślę przynajmniej. Ale cieszy mnie, że ta matka się unasieniła. I jakoś tak zawsze mam wiarę, że takie właśnie szczególne przypadki potem odpłacają czymś fajnym. W sumie to była królowa, która, prawda, nie była w planach, bo po prostu poddawałem, miałem tam poddać inną matkę, a z matecznika ratunkowego sobie tak ładna wyszła, więc ale jakoś tak nie chciałem jej, jak to się mówi dzisiaj ładnie, eliminować. To dzisiaj to wszystko można ładnie ubrać. Nie wiem, zamiast zabić psa, można go uśpić. Zamiast też zabić, można eliminować i tak dalej. Albo ja już nie będę wchodził w sprawę aborcji, ale to też o to samo chodzi. No jest fajnie. Niech się rozwijają.